Dzień doberek, tutaj DRWAL Rębajło i witam Was w historii kart Hearthstone. Jak wiemy, Hearthstone pełen jest legend, lecz nawet pośród zwykłych kart znaleźć można ciekawe historie do opowiedzenia. Na dziś przygotowałem odcinek dotyczący w sumie kilku kart, które, choć niepozorne, skrywają naprawdę wiele ciekawostek. Przedstawiam Wam wszem i wobec koboldy oraz ich krewnych i znajomych. Zajechało brudnym szczurem. Oto bowiem dziś zajmujemy się właśnie koboldami. Są to niewielkie stwory, przypominające gryzonie. Z natury są tchórzliwe i niezbyt inteligentne. Zazwyczaj unikają większych ras, tworząc swoje siedliska gdzieś głęboko pod ziemią. Zwykle koboldy zamieszkują groty czy opuszczone kopalnie, bowiem znane są ze swojego zamiłowania do grzebania w glebie. Nawet jeśli nie mają do tego za grosz talentu. Na co dzień koboldy traktowane są raczej jako niezbyt groźne, choć dosyć irytujące utrapienie. Grasują całymi hałastrami i w kupie potrafią namieszać, o czym przekonał się choćby Rexxar, pomagając w założeniu Orgrimmaru. Zwykle jednak szczurowaci mają takiego cykora, że nie wahają się zwiewać w obliczu choćby najmniejszego zagrożenia, zostawiając swoich kuzynów na pastwę losu. Na czele prymitywnego społeczeństwa koboldów stoją geomanci. Są oni zdolni opanować proste formy magii ziemi, no ale przecież grzebią się w niej całe lata. Prócz tego koboldami kierują starsi kopacze, a jedno z plemion ma nawet swojego, króla. Ciekawostką pośród koboldów jest ich fanatyczne wręcz przywiązanie do świecuń, którymi oświetlają sobie podziemne korytarze.
Moja świecunia, moja!
Zwykle wyrabiają je, chyba was to nie zaskoczy, z wosku z uszu, a następnie noszą je przyczepione na czubku głowy. Przy starciu koboldy wrzeszczą,
You know, take candle.
czyli ty nie wziąć świecy, co stało się, tuż obok paskudnego zapachu, ich znakiem rozpoznawczym, gdyż to właśnie zlecenie na koboldy jest jednym z pierwszych questów, które otrzymują świeżo upieczeni poszukiwacze przygód Przymierza. Nawiązanie do tej misji znalazło się nawet w filmie Warcraft Początek. Sam wątek ma zresztą swoją kontynuację. Podróżując przez znajdujące się na zachód od Stormwindu Westfall, natknąć się możemy na jegomościa o imieniu Jim Candles McHannigan, dawnego dostawcę świec, którego hasłem przewodnim było I take candle, wezmę tą świecę. Z powodu podeszłego wieku prosi nas, byśmy w jego imieniu skopali zadki koboldom z pobliskiej kopalni, zaś po wykonaniu zadania otrzymać możemy swoją własną koboldzią świecunię. You took it. Jak się okazuje, szaleństwo na punkcie świec może mieć i inne podłoże. Jedna z legend krążących pośród zajadłych koboldów z High Mountain głosi, że jeśli w przypadku drążenia tuneli koboldom zgasną wszystkie świece, zostaną oni pożarci przez nieprzeniknioną ciemność. Brzmi to jak bójda, jednak jak wiemy, nawet w najbardziej wydumanej historii znaleźć można ziarnko prawdy.
Tak czy inaczej, mimo swoich wątłych walorów fizycznych i umysłowych, koboldy zdołały wygrzebać sobie dziury w całym Azeroth. Ich odmiana z mroźnego Northrendu to śnieboldy, a jak widać udało im się nawet dokopać do imprezki w Karazhanie. Również i w Gadgetonie te gryzonie znalazły swoje miejsce. Choć jak wiadomo, szczur zawsze pozostanie szczurem. Brudnym szczurem.
Nic nie powiem.
Tak czy inaczej, to by było na tyle w tym odcinku. Niezależnie od tego, czy chcielibyście zobaczyć więcej takich zbiorczych historii, czy też macie na oku jakąś pojedynczą kartę, piszcie swoje typy w komentarzach. Ode mnie zaś to wszystko. Dziś już...
Żryj śnieg!